Siemanko, z tej strony Tajemniczy. Chciałem pokazać taki mini programik do rozkodowania i zakodowania wiadomości w Morsie, kodem Morse. Tak jakiś czas temu oglądałem pewien odcinek <clears throat> vloga na YouTubach i tam Targecik prosił, żeby rozkodować pocztówkę. No i z faktu zamiast pisać to wszystko ręcznie, to a kurde, wezmę, zobaczę sobie, jak taki programik można zrobić. No i posiedziałem wieczór, jeden w sumie. No i machnąłem taki programik. O. On jest bardzo prosty, graficzny też, nie wygląda tak jakoś, nie wiem, dupy nie urywa, że tak powiem. Po prostu robi to, co ma robić. O. Więc tak, macie zamknięcie programów, o autorze, jakby ktoś chciał się ze mną skontaktować, tutaj na Face'a, na stronę. Wystarczy kliknąć, przechodzi do przeglądarki. No i tak, odczytanie, to wybieracie plik tekstowy z wiadomością zakodowaną morsem. Tutaj dajecie znak spacji, czyli rozdziałki między słowami. O. Damy sobie dwie spacje, to będzie jako rozdziałka naszych słów. No i weźmiemy sobie, wciśniemy, tutaj w zapisie jest zapis do pliku. O. Tutaj macie alfabet w folderze głównym i to jest cały nasz alfabet. O. I tutaj w razie gdyby jakieś znaki się zmieniły, czy by coś Wam doszło, to otwieracie ten plik tekstowy i podajecie jego wartość. Najlepiej tak, żeby burdelu nie było, no to widzicie polskie, klasyczne znaki, polskie znaki, cyfry, no i interpunkcje i takie inne. No i zwyczajnie, jak chcecie jakieś dodać, no to pyk, spacja, to musicie napisać i spacja, czyli dodajecie takie o spacje, pionowe znaki, spacja i później wartość Morse i na końcu dajecie średnik, żeby tutaj nie pomylić nic. No i tyle. No i dobra, weźmiemy sobie jakiś przykładowy tekst. Tak, example text wziąłem. Weźmiemy sobie polski. No i dajmy na to, to chcemy sobie zakodować Morse. Wklejacie dwie spacje jako rozdzielacz, zapisz i tutaj sobie wcisnę przykład. Pyk. Wiadomo, zapisano otworzyć folder. Od razu nas się pyta, czy przejść do tego, nie przejść do tego folderu, tylko otworzyć ten plik.
Pyk, pyk, tak. Wiadomość zapisana. Otworzyć, otworzyć. I przeładować. No i to jest nasza wiadomość zakodowana morsem. Teraz możemy wyczyścić, pyk. Przechodzimy do odczytania. Odczytaj, wybieramy nasz tekst. No i jest wiadomość zakodowana i wiadomość odkodowana. I żeby to sprawdzić, czy rzeczywiście to samo, to sobie skopiujemy to, wciepniemy tu, powiększymy. No i jest. Ale wiadomo, wielkość liter odpadła, bo to gdzie tu mamy wszystko z małych liter. Jakbyśmy mieli kod na duże litery, no to pewnie by rozpoznało nam jako duże litery. Ale tak czy siak słowa, wszystko jest. Polskie znaki, ten, że gitara. No i tyle. Więcej program funkcji tak nie ma, bo w sumie nie miał mieć. Więc zawsze to jakiś przyspieszacz, <laughs> że tak powiem. No to dobra, będę kończył. Tutaj nie ma co spamić. I tak samo, jeśli kto by chciał pobrać, to wchodzi na kursocenter.pl do pobieralni, pyk, i gdzieś albo tutaj, linka normalnych, albo tutaj wyżej będzie przycisk z nazwą Filesownia. Klikacie, pobieracie i no i tyle. No to cóż, do usłyszenia.